Dawaj na ring! Dawaj na ring!
Betfan. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w Betfan? Czy mam ci je wklepać?
Dzień dobry, to już jedenasty odcinek programu Pogadajmy o typach. Gościem ostatniego programu byłam ja i wiem, że obiecywałam pięć pewniaczków i prawie wszystko się sprawdziło, gdyby nie Napoli, na które obiecałam sobie nigdy nie stawiać. Tym razem postawiłam na Milan, który miał być takim odwetem za to wszystko, co Napoli mi do tej pory zrobiło. No i Napoli wzięło i wygrało. Następnie pomyliłam się również typując derby Londynu i nagle oczywiście Arsenal też musiał zacząć punktować, co jest w ogóle niezrozumiałe, ale ten wynik na pewno zostanie pobity przez dzisiejszego gościa. Jest to człowiek, kiedy mówicie to nazwisko, myślicie czołowy newsman naszego kraju, współprowadzący znanego na całym świecie podcastu Na Trybunach, Tomek Włodarczyk.
Dzień dobry, bardzo mi miło, wspaniała i miła zapowiedź.
No właśnie musiałam drogą eliminacji wybierać sobie epitety.
Dziękuję. <laughs> Aczkol, aczkolwiek co do, acz, aczkolwiek co do typów, to stawiajcie w przeciwności do tego, co powiem ja, bo, bo ja nie jestem akurat w tym za, za dobry, a znowu będzie...
Ale tobie świetnie poszło typowanie przeciwnych wyników niż powinny paść.
A z... Dokładnie, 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 więc
Ale to też musiałeś mieć jakąś intuicję, bo przecież wiedziałeś, że one nie padną.
wprost przeciwną intuicję do tego, jak powinno, jak powinno być. A dzisiaj znowu będzie Napoli, więc zobaczymy.
Wiem, ja byłam załamana, jak mi to wysłałeś.
Zobaczymy, ci, zobaczymy, czy ci odda w tym tygodniu.
Bo tobie bardziej za mnie. To może tak, może tak być, że ja mam bardzo dużo empatii, więc jeżeli tobie się poszczęści, to ja będę szczęśliwa. Ale zaczynamy od Ekstraklasy.
Zobaczymy. Tak jest.
Zresztą też przez Ekstraklasę się poznaliśmy x lat temu, kto by to liczył.
Dokładnie. O Jezu, Orange Sport. Wspaniałe czasy.
Dokładnie tak. Yy...
Zresztą połowa tak naprawdę dziennikarzy Canal Plus, Food Truck, Łukasz Wiśniowski i tak dalej, Krzysiek Marciniak, tak.
<laughs> Dokładnie. Wszystko wychowane
Ale dobra, to już na, na rozmowę przy, na rozmowę przy, tak, na trybunach.
na korytku orężowym, na trybunach. Dzisiaj gadamy o typach, a tam sobie później pogadamy o orężu. Lech Jagiellonia. To akurat dwa, oba zespoły naszych czasów orężowych jeszcze niezmiennie w Ekstraklasie.
Mhm.
W Jagiellonii duże zmiany. Jeszcze może nieskonkretyzowane. Na razie tylko odszedł trener Zając, jego miejsce tymczasowo zajmuje Rafał Grzyb, czyli klasycznie. Jakie są twoje typy na to spotkanie?
Dwa strudzone, bym powiedział, takie zespoły w tym sezonie Ekstraklasy, bo Lech Poznań, tak jak nas rozpieszczał, powiedzmy na początku, Liga Europy, awans, tak, awans w pięknym stylu, no ale im dalej w las, tym te problemy zaczęły się w ekipie Kolejorza pojawiać i te czarne chmury cały czas gdzieś wiszą nad trenerem Żurawiem, a czarne chmury, które wisiały nad trenerem Zającem, już dały powiedzmy ten nieprzyjemny, kwaśny deszcz na, na jego przede wszystkim głowę, ale trudno się z drugiej strony dziwić, że został zwolniony ze swojej posady, kiedy w sześciu spotkaniach nie wygrywasz, w ostatnich trzech nawet nie potrafisz zdobyć bramki, no to, no to gdzieś chyba nie ma tutaj wielkiego, wielkiego zaskoczenia.
Sama przyjemność, to prawda.
Ten, ten mariaż pomiędzy Zającem a Jagiellonią się po prostu nie udał, więc pod tym względem to będzie spotkanie ciekawe, czy powiedzmy ten efekt chociażby tymczasowej miotły Jagiellonii pomoże, czy to będzie taki mecz, w którym jednak Lech, tak jak w poprzednim roku chociażby, wygra wysoko cztery do zera w Poznaniu. Moim zdaniem to będzie raczej ten scenariusz. Jagiellonia gra po prostu słabo. Miała różne problemy związane również z koronawirusem, no bo tak, nie grał Prikryl, który, który ma najwięcej asyst, nie grał Jesus Imaz, który wiadomo, że jest no, takim piłkarzem w formie.
No ale kto ich dzisiaj nie ma, prawda?
Jeżeli jest w formie, no to wyróżnia się na tle całej ligi, nawet nie tylko Jagiellonii, ale, ale moim zdaniem będzie trudno jednak Białostoczanom się tutaj w takim błyskawicznym tempie pozbierać. Chociaż kto wie, no tak jak mówię, czasami ten efekt nowej miotły działa, choć moim zdaniem nie w tym przypadku.
To skoro już mówisz o nowej miotle, najpierw podsumowanie, jedyneczka w tym spotkaniu, tak?
Tak.
Lech z- zabiera całą pulę. Nowa miotła musi się jakoś nazywać. Czy ty masz jakieś podejrzenia albo przecieki jako, jak już wspomniałam, czołowy newsman tego kraju?
Wiesz co, mogę zdradzić chyba, że rozmawiałem z prezesem Kuleszą na ten temat w środę, jest dzisiaj czwartek, nagrywamy, nagrywamy ten odcinek w czwartek, więc on mówił, że no po prostu po poradzie nadzorczej, kiedy zatwierdzono zwolnienie trenera Zająca, no to nie jest tak, że pstryknie palcem i od razu ma, ma nowego trenera i myślę, że tutaj nie, nie ściemniał.
Trener z Turcji. Mhm. No tak, ale pojawi- pojawiły się informacje o tym Sumudicy z Rizesporu, który został tam zresztą zwolniony i niekoniecznie zapamiętany pozytywnie, bo ja również zasięgnęłam języka przed y, naszym spotkaniem i y, on też, y, zespół, który prowadził wcześniej w Turcji, później został przyjęty przez Sapinto i to nie jest jedyna rzecz y, z tego, co udało mi się dowiedzieć, y, która ich łączy, bo jeżeli chodzi o wybuchowość charakteru, tak, i tą specyfikę pracy i ym, często niezrozumiałe zachowania, to tutaj też ym, są bardzo do siebie podobni, więc
Moim zdaniem tak. Dokładnie. Rządy twardej ręki, tak. Moim zdaniem to będzie faktycznie ktoś, powiedzmy, spoza tej polskiej karuzeli i chyba w tą stronę będzie, będzie szedł Cezary Kulesza, bo zwyczajnie no, gdzieś tych trenerów dostępnych w tym momencie dobrych nie ma. Ja sobie nawet robiłem taką, powiedzmy, małą analizę, kogo mógłbym...
Jacek Magiera jest na rynku.
Yy, tak, ale akurat z Jackiem Magierą też rozmawiałem, bo chciałem go zaprosić do podcastu na trybunach i on powiedział, nie, to nie ma tematu.
<laughs> Okay.
Zweryfikujemy, czy, czy tutaj trener Magiera faktycznie y, mówił prawdę. Ewentualnie myślałem o y, Aleksandarze Wukowiciu, który gdzieś mi pasuje, powiedzmy, do człowieka, który mógłby posprzątać szybko w Białymstoku, powiedzmy, y, ten mały rozgardiaż i, i pomóc Jagiellonii jeszcze gdzieś powalczyć, powiedzmy, o tą pierwszą ósemkę. Może trener Skowronek, który został zwolniony z Wisły, choć moim zdaniem to nie będzie do końca pasowało właśnie prezesowi Kuleszy, ten ostatni jego okres w Wiśle, gdzie jednak radził sobie, sobie słabo. No i właściwie na tym się, się kończy, bo moglibyśmy oczywiście jeszcze pójść, nie wiem, w stronę Jacka Zielińskiego. Teoretycznie jeszcze wolny jest Maciej Skorża, chociaż mówi się, że to przyszły trener Śląska Wrocław, ale gdzieś tych nazwisk powiedzmy nie ma na liście tak bardzo dużo i, i moim zdaniem to będzie jednak ktoś z zagranicy, czy wspomniany Rumun, o którym e, mówiłaś, on sam powiedział w jednym z takich krótkich telewizyjnych wywiadów, że rozmawia między innymi z zespołem środka tabeli z Polski, choć zaznaczył, że są inne kierunki, które go chyba bardziej interesują, między innymi Bliski Wschód.
Ekstraklasy. Zimno jest, tutaj nie ma co, nie, nie ma co przyjeżdżać.
Ale tu chyba chodzi o, chyba chodzi o, chyba chodzi o kasę, więc zobaczymy. Moim zdaniem kwestia, kwestia końca tygodnia. Ten mecz z Lechem poprowadzi Rafał Grzyb, a w poniedziałek, gdzie ta przerwa reprezentacyjna już taka powiedzmy, to jest świętość, tak, w klubach, że wtedy, wtedy jest czas na, na ewentualne zmiany i, i, i właśnie sprzątanie, o którym wspomniałem, no to, to wtedy już będziemy wiedzieli, że w poniedziałek powiedzmy jest ten trener nowy Jagiellonii.
Mhm. Pojawi się informacja. Ja wiedziałam, że jak zaczniemy od Ekstraklasy, to to nie będzie dobry pomysł, bo się strasznie rozgadamy, więc przechodzimy już tutaj mamy Lech, przechodzimy Zagłęb- do meczu Zagłębie Legia.
Mhm.
Postarajmy się tutaj trochę zwięźle i tam nie ma tylu zmian.
To tutaj, dobra, tutaj ekspresowo. Moim zdaniem to będzie wyrównany mecz, chociaż Zagłębie to, to jest taki nieodgadniony dla mnie cały czas zespół, bo, bo oni grają bardzo mocno w kratkę i, i od spotkań, w których potrafią po prostu zdominować rywala, jak chociażby Jagiellonię, no później mają wpadkę taką jak z Górnikiem Zabrze, gdzie właściwie no gdzieś znikają.
Ale swoje sytuacje mieli, prawda?
Swoje sytuacje mieli, wydaje mi się, że i tak jest poprawa od, od początku wznowienia rozgrywek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdzie też wydawało się, że posada trenera Seweli gdzieś wisi na, na włosku, ale ostatecznie do zmian żadnych nie, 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 tak, nie doszło.
Później dwa zwycięstwa z rzędu.
Więc moim zdaniem ja bym tutaj gdzieś wskazywał jednak remis, bo Legia też będzie miała swoje problemy. Wielki nieobecny, czyli Filip Mladenović, który będzie pauzował za, za kartki. No piłkarz, który jest w kapitalnej formie, moim Dokładnie, dwóch Filipów.
Filip Starzyński też. To trochę tak jest, że jak gra jeden Filip, to Legia gra dobrze, jak gra drugi Filip dobrze, to gra całe Zagłębie?
Może, może tak, może tak faktycznie jest, można, można gdzieś tak sobie to, to wskazywać, ale, ale Mladenović no, jest w formie, tak, jest w formie na, na, na piłkarza M V P tego, tego sezonu, może gdzieś obok Bartka Kapustki i, i faktycznie te, te wahadła, które wprowadził w Legii Czesław Michniewicz, no, działają świetnie, bo Wszołek też ostatnio w formie zwyżkowej jest, a, a, ale Mladenovicia będzie brakować, licząc jeszcze z Pucharem Polski, no dla, dla bocznego obrońcy siedem goli, dziesięć asyst, no to musi to robić naprawdę duże wrażenie, no ale jego nie będzie.
Ma się go w Fantasy Lidze, to nie jest chyba jakieś... Wrócił do łask. Nieprawdopodobny wynik.
Ciekawe, czy zagra od początku Pekhart, który ma problemy z, z taką rwą kulszową gdzieś przy lędźwiach i widać, że Michniewicz go powoli też wprowadza do drużyny z ławki, mm, bo on też jest klasowej, raczej piłkarzem klasowym, tak, został powołany też do reprezentacji Czech, to o czymś, o czymś świadczy, no bo on jest takim klasycznym zagrożeniem, wydaje mi się, kiedy, kiedy właśnie te, te wahadła mogą, mogą podawać, podawać z boku, dośrodkowywać z boku, no to wiadomo, jak groźna jest głowa, głowa Pekharta, więc ta, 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 ta broń, ta broń, pytanie, czy ta broń będzie, będzie w użyciu od początku, ale moim zdaniem X, tak, remis.
Remis. <laughs> Iksik. Zagłębie Legia. Będę na tym meczu, więc będę, jestem bardzo ciekawa, czy twoje typy się sprawdzą.
Tak.
Jeżeli tak, to teraz dzwonię przed każdym kuponem do ciebie.
Wysyłaj, wysyłaj od razu, tak, es em es-a.
Dobrze, to zanim przejdziemy do naszej kochanej kadry, no bo to by było takie naturalne po Ekstraklasie, to o meczach lig zagranicznych, które z Polakami związane także są.
Tak, tak, tak zwanych stranieri.
Czyli Roma i <clears throat> bardzo ciężko przechodzi mi to przez gardło, Napoli.
Tak, hit na pewno, tak.
Oczywiście jedyneczka. <laughs> Nie, no tutaj...
Tutaj, tutaj to jest, Napoli jest też takim zespołem, kurczę, który jest no, mega nieodgadniony, no bo potrafi zagrać świetny mecz, tak jak z Milanem, gdzie, gdzie prezentowali się naprawdę bardzo dobrze, a później im się zdarzają takie wpadki, w ogóle jakiś roller coaster jak z Sassuolo, tak, i, i, ale jest to zdecydowanie hit kolejki Serie A, no bo oba kluby walczą zdecydowanie.
No właśnie, akurat wtedy. No Romie też, prawda? Tak jak ostatnio. Z Parmą. Dwa punkty do miejsca premiowanego Ligą Mistrzów, więc to...
Tak, czwarte miejsce, tam jest sytuacja bardzo otwarta w, w tabeli Ligi Włoskiej, bo nawet siedem zespołów jeszcze spokojnie o to, o to czwa-, znaczy inaczej, siedem zespołów jest w grze o Ligę Mistrzów, a, a powiedzmy o to czwarte miejsce spokojnie mogą te cztery pięć zespołów jeszcze powalczyć i w tym gronie jest zdecydowanie Roma i Napoli. Mecz trudny na pewno do wytypowania, też bym gdzieś się skłaniał jednak ku, ku X-owi, ku remisowi.
Ale to wiesz, że jak się ku temu skłaniasz, to na pewno tak nie będzie, bo to jest Napoli.
Okej, to, to zwycięstwo Napoli w takim, w takim razie, bo będziemy patriotycznie patrzeć na Piotra Zielińskiego.
Tu musi się coś... Dobra.
To jest też pojedynek.
No, który jest w doskonałej formie, no ten ma... Pff, tam, co tam się w ogóle dzieje przecież z nim.
Dokładnie. I wiesz, pojedynek środkowych pomocników, którzy w tym sezonie Serie A zdecydowanie imponują, bo po, po drugiej stronie barykady jest Mkhitaryan, który, który ma świetne też statystyki, dziewięć dziewięć, dziewięć goli, dziewięć asyst. Piotrek w Serie A ma sześć goli, sześć asyst. Pomiędzy nimi jest jeszcze Milinkowicz-Savic, czyli też z z Wiecznego Miasta, piłkarz, ale z, z, z drugiej strony, powiedzmy miedzy, tak, czyli z Lazio. No i Piotrek jest w tym top trzy, powiedzmy, klasyfikacji kanadyjskiej i no, nawet jak patrząc na mecz z Milanem, no, no to przyjemnie się go ogląda, jak on porusza się z piłką, tak, jak, jak, jak potrafi sobie to tempo meczu no, sam wyznaczać, tak, no i to podanie oczywiście, które, które też zakończyło się bramką dla, dla Napoli.
Duma, duma.
Sam miał świetną sytuację, żeby, żeby gola zdobyć, więc oby znów błyszczał. Rozmawiałem też z Paulo Sousą o nim dwa, trzy dni temu, dwa dni temu, no to aż mu się oczy tak zaświeciły, bo, bo widać, że to jest piłkarz, który no, gdzieś roz, rozbudza, myślę, wyobraźnię nie tylko nas, ale i jego, tak, tak.
To do kadry jeszcze wrócimy, bo to też pytanie właśnie, na jakiej pozycji ten Zieliński będzie miał szansę grać.
Ale tutaj myślę, że remis, ale okej, to znaczy mam, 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 mam wskazać, mam wskazać mocno.
<laughs> Myślę, że remis, ale dwa. Tak.
Okej, dobra, tutaj patriotycznie pójdziemy w tą, w tą dwójkę.
Możesz też oczywiście na przykład postawić na asystę yy, Zielińskiego albo na jego gola.
Okej, to postawię na gola Piotra Zielińskiego.
Dobra.
<laughs>
Wspaniale. No to y, kolejny Polak, y, to już w ogóle, to już obywatel świata, to już kochają go wszyscy.
mm, ten to już w ogóle tak. Ile tam jest? jeden zero jeden na bramkę Lewandowskiego.
Y, siedemset dziewięćdziesiąt sześć chyba tam jest już tych goli. Bayern i Stuttgart to jest spotkanie mm, też na pewno ciekawe, y, zwłaszcza z naszego punktu widzenia i obserwacji tego, co będzie wyczyniał nasz y, Polak na murawie. No ale jakie są twoje typy?
Zgadza się. No i cały czas sobie tak gdzieś analizujemy, powiedzmy, ten wykresik Gerd Müller versus Robert Lewandowski, czyli już ten le- legendarny rekord pięćdziesięcioletni e, najlepszego strzelca w historii Bundesligi, czyli Gerda Müllera. Na dwudziestej piątej kolejce jest to zatrzymane na etapie Lewandowski trzydzieści dwa, Gerd Müller dwadzieścia dziewięć, ale no Niemiec właśnie od tej kolejki no zaczął absolutnie strzelać jak, jak szalony i dobił do, do czterdziestu bramek. Pytanie, czy Robert te osiem jeszcze będzie w stanie strzelić? Moim zdaniem tak.
No też tutaj pamiętajmy, że to nie są jakieś, mówiąc potocznie, ogórki. Mają pięć meczów bez porażki, mówię o Stuttgarcie oczywiście.
Tak, Stuttgart jest w ogóle jest takim bardzo solidnym w tym sezonie zespołem i jeszcze trzeba wspomnieć, że to nie jest też wygodny rywal dla samego Lewandowskiego, bo tak patrzyłem na zespoły, które, który, z którymi on grał częściej niż, nie wiem, na przykład z Unionem, z którym też ma słabą dosyć statystykę, ale z takimi zespołami, z którymi rozegrał powyżej tysiąca, dwustu, trzystu minut, no to ze Stuttgartem zdobył jedynie osiem bramek. On gdzieś ze Stuttgartem strzela raz na dwa mecze. To dla niego to już jest wiadomo, że nie, no to, to w ogóle bez sensu. To co, słabo, słabo.
Jasne, teraz sobie tak o jedenaście strzeli.
E, tak, e, ale kto wie, Mecz u siebie, Robert strzela zdecydowanie więcej na, na Allianz Arenie. Wydaje mi się, że, że jedną, jedną gdzieś dołoży mimo wszystko.
Czyli kolejny patriotyczny typ.
Mm.
Nie dość, że Bayern, to jed, czyli tutaj mamy jedyneczkę, tu mieliśmy dwójeczkę, Zielu, gol.
Tak, tak. Tylko że to tutaj to wiesz, taki trochę dzień w, dzień w biurze, taka tak, taka środa powiedzmy w przypadku Lewandowskiego, bo on strzela w tym sezonie, czy w tym roku tylko w trzech spotkaniach nie trafił do, do siatki. No jeżeli mielibyśmy analizować te rekordy,
Myślę, że wyższe, wyższe kursy są na to, że Lewy nie strzeli, prawda, niż że strzeli, więc...
no myślę, że jest takie jeden zero jeden prawie na, na bramkę, na bramkę Lewandowskiego. No, trudno już wyliczać te wszystkie jego osiągnięcia, nawet w Lidze Mistrzów, kiedy, kiedy przeciwko Lazio też trafił z rzutu karnego i chyba jeden ze staty- statystycznych serwisów pokazał takie liczby, ile goli zdobył Lewandowski i Haaland od poprzedniego sezonu, po dwadzieścia, a reszta to, to jest jakaś absolutna przepaść. Tam była różnica bodajże dziesięciu goli, więc on jest po prostu maszyną, nikt już trudno znajdywać kolejne komplementy. Jeżeli trafi do siatki raz, no to jest takie, no okej, dobra, jedziemy dalej, ale myślę, że
Tak, no wyzwaniem byłoby powiedzieć, że cztery gole z- strzeli, a nie, że tam jednego.
kiedyś Stuttgartowi bodajże strzelił trzy.
No może to być tak, że to akurat Stuttgart będzie taką drużyną, której Bayern w końcu właduje te osiem bramek, no bo to jest trochę jak loteria w ich przypadku.
Yy, oby tak było. Oj, tutaj mo-
Ale możemy też wspomnieć o drugim Polaku, który jest po drugiej stronie barykady niż Robert Lewandowski, czyli Marcin Kamiński, który no, ma problem, żeby załapać się do składu, ale gdzieś ten akcent polski też jest.
no to już taki akcencik bym powiedział, bo prawdopodobnie odejdzie ze Stuttgartu.
Akcencik, akcencik.
Mówi się o Schalke, więc o zespole z wielkim, z wielką historią, ale niestety w ogromnych tarapatach, tak.
Też nie wiadomo, jakby jego kadrowe losy się potoczyły, gdyby dostawał szansę gry, bo to różnie z nim było.
Yy, dokładnie. Dokładnie. No ale nie zobaczymy go na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć w tym spotkaniu, więc to raczej będzie Lewandowski versus inni obrońcy, a nie, a nie Marcin Kamiński.
Jedyneczka, lewy gol i przechodzimy teraz do meczu naszej kadry.
Jedyneczka.
Tutaj już zapas moich notatek się kończy, gdyż nie wiadomo w zasadzie, co sobie o tej kadrze y, można by napisać.
Ale jesteśmy podekscytowani, tak? Bo jest to nowe otwarcie.
Jesteśmy.
Mm, trudne, bo cały czas się mówi nie o tym pierwszym meczu z Węgrami, a raczej tym na, na Wembley ostatnim, trzydziestego pierwszego marca.
No bo on jest, stoi pod największym znakiem zapytania. Ja też nie do końca rozumiem jakby tą całą politykę rozgrywania tego spotkania, dlaczego to Federacja Angielska ma decydować o tym, czy on się odbędzie w Anglii, a, a nie ta...
Mhm. Nie do końca, wiesz, w super skrócie.
Nie, gdzie... Mhm.
FIFA trochę założyła sama sobie pętlę na, na głowę, wymyślając przepisy.
Okej. Ja liczyłam na to, że to, to zostanie rozwiane dzisiaj z tobą właśnie.
<laughs> Tak, wymyślając przepisy, że jeżeli piłkarzowi grozi kwarantanna po, powyżej pięciu dni, to de facto decyduje klub, czy może puścić piłkarza na mecz, a że mamy przepisy rządowe takie, jakie mamy, czyli powrót z Wielkiej Brytanii oznacza kwarantannę czternastodniową, to samo jest we Francji, no to można założyć po prostu bana na, na, na wyjazd Lewandowskiego, Piątka i Milika w naszym przypadku.
Słyszałam, że Lille wystosowało takie pismo, że puści swoich zawodników, na przykład tych tureckich, pod warunkiem gwarancji otrzymania gwarancji, że oni nie będą musieli odbywać tej kwarantanny.
Tak. Ewentualnie puści. <laughs> Ale tą gwarancję musi dać francuski rząd, więc z tego co wiem, P Z P N też po prostu takie zabiegi czyni, że przedstawiają swój protokół sanitarny i on jest naprawdę mega rygorystyczny. I później powiedzmy klub typu Marsylia wysyła go do francuskiego Sanepidu i myślę, że takie wyjątki mogą w przypadku Milika czy w przypadku niemieckiego Sanepidu Lewandowskiego dotyczyć, choć moim zdaniem będzie to, to jednak bardzo trudne. Czyli generalnie ja nie rozumiem, nie, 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 nie.
O Miliku już wiemy na pewno, że go nie będzie, nie?
To tylko francuska liga wystosowała taki komunikat, że nie chce puszczać zawodników poza teren Unii Europejskiej, ale nie jest to wiążące, no bo decyduje federacja i decyduje rząd de facto francuski.
Okej.
Jest to skomplikowane, żyjemy w takich czasach, jakich żyjemy. No ale tak jak mówię, wszystko sprowadza się jednak do tego moim zdaniem niefortunnego, w cudzysłowie i delikatnie mówiąc, przepisu FIFA, który powinien dbać o rozgrywki międzynarodowe, a de facto wytrącił sobie wszystkie narzędzia do kontrolowania tego, jacy zawodnicy gdzie mogą podróżować. Copa, czyli rozgrywki w Ameryce Południowej w ogóle nie ruszają, no bo kluby nie chcą puszczać piłkarzy na tamten kontynent. Zagrożony gdzieś tam powiedzmy jest, albo nawet nie zagrożony, co będzie stał na słabym poziomie Puchar Narodów Afryki, no bo jeżeli kluby z Francji nie puszczą do, do, do swoich państw afrykańskich zawodników, a wiemy, że jest, jest ich bardzo dużo, no to będzie jakiś klops. I tak można wymieniać. My jesteśmy przypadkiem gdzieś takim pośrodku, bo też ten problem mają chociażby, nie wiem, Austriacy mają dziewiętnastu piłkarzy z Bundesligi, my mamy tylko dwóch. No i tu jest prawdziwy problem, jak sobie radzić z, a mają mecz ze Szkocją bodajże, czyli też Wyspy Brytyjskie, więc no tych problemów niestety jest dużo. Moim zdaniem jednak nie chcę tutaj wyjść na jakiegoś foliarza i tak dalej, ale powiedzmy ta grupa zawodowa jest tak bardzo mocno prześwietlana, badana, kontrolowana i zaopiekowana, że jednak te przepisy typu, nie wiem, zapisane dla mnie, dla ciebie, gdzie byśmy polecieli i obowiązywałaby kwarantanna, no to jest zrozumiałe, bo nikt nas nie skontroluje, gdzie my chodzimy. Ale jednak, a jednak ci ludzie są zamknięci, mam na myśli piłkarzy i kadrę, no są zamknięci de facto w hotelu i badani co dwa dni.
No tak, a zawodnicy jednak są pod kontrolą. No.
Więc no to jest trochę jednak taka hipokryzja, bym powiedział, i wrzucanie do, do jednego worka, gdzie no nie jest to jednak, wydaje mi się, logiczne, ale okej, takie mamy czasy. Zmierzamy do brzegu mimo wszystko, najpierw jednak jest tak.
A propos, bo właśnie fajnie, że mieliśmy porozmawiać o meczu Węgry-Polska, tymczasem jeszcze nie padło o nim ani jedno słowo.
Tak.
Proponuję, żeby y, nastąpiło to teraz właśnie, bo to będzie pierwsze spotkanie, jakie rozejdzie nam, jakie przyjdzie nam rozegrać.
Punkt numer jeden. Tak, punkt numer jeden, no to wiadomo, Paulo Sousa, interesuje nas, jak będziemy grać, kim będziemy grać, w jaki sposób.
Mhm. A propos, coś cię zaskoczyło?
że kogoś nie powołał?
No Tomasz Kędziora.
Albo powołał.
Tomasz Kędziora, no to to jest jednak taki sztandar, wydaje mi się, no człowiek, który zagrał dziewięć z dziesięciu meczów w eliminacjach Euro.
Okej. A podczas tej waszej rozmówki z trenerem Sousą <laughs> zapytałeś go o niego?
Pytałem go i na konferencji dzień wcześniej, i na tej, na tej, na tym wtorkowym, powiedzmy, spotkaniu w węższym gronie, ale klasyczna lawiracja, bym powiedział, i, i dyplomata, który, który jest dosyć mocno wyuczony, po prostu powiedział, że nie rozmawia o, perso- o osobach, które nie są powołane.
Okej. Taki ma pomysł na tę kadrę.
Taki ma pomysł i zobaczycie, co zaprezentuje na boisku.
Mhm.
Okej, ja tego do końca nie kupuję. Są różne teorie, dlaczego, dlaczego Kędziory nie ma, między innymi problemy komunikacyjne, ale okej, to, to jest jakby drugo, <clears throat> drugorzędna sprawa. Jakby skupiając się na Węgrach, myślę, że to jest mecz taki kluczowy z punktu widzenia tabeli.
I jesteśmy minimalnym faworytem.
Zgoda, jesteśmy faworytem, choć Węgrzy gdzieś rosną, bym powiedział, jeśli chodzi o swoje też takie pokolenie, pokolenie piłkarzy i y, mogą nam sprawić problemy. Miejmy nadzieję, że, że jednak tutaj będziemy grali w tym najsilniejszym składzie. Y, ja typuję jednak tutaj zwycięstwo Polski, tak, y, delikatne, ale jednak zwycięstwo Polaków.
Dwójeczka.
No mówię, to jest taki mecz klucz o ustawienie tabeli, no bo gdzieś realistycznie z Lewandowskim, z Milikiem czy bez nich stawiam, że tutaj na Wembley to jest jednak zero. Po, po naszej stronie jednak Anglicy mają kapitalne pokolenie piłkarzy i tak jak mówię, niekoniecznie Lewandowski musi być tutaj kluczem do
Dzzt, Węgry, Polska.
tak, Węgry Polska dwa. Tak, Węgry Polska dwa, dwa i tutaj skupiając się, no po prostu jestem ciekawy tego meczu, jak my będziemy grali, w jakim ustawieniu, bo wiadomo, mówi się o zmianie taktyki.
No też o, o Zielińskiego chciałam zapytać, bo on teraz świetnie się czuje na tej dyszce, a wiemy, że no trochę innym ustawieniem planuje.
Mhm.
Mówi się, że o tym trzy cztery trzy czy trzy pięć dwa, gdzie tam trochę więcej tych zadań defensywnych miałby wtedy Zieliński i niekoniecznie mógłby tak rozkwitnąć, jak rozkwita teraz w Napoli.
Tutaj też możemy się rozgadać, bo wydaje mi się też, patrząc jak grał Sousa nawet w Fiorentinie, no to to może być jednak taka hybrydowa.
A kto nam zabroni? Tomek <laughs> nam zabroni.
<laughs> Tomek. Tak, hybry, hybrydowa taktyka w skrócie, czyli w defensywie możemy grać jednak takim klasycznym cztery cztery dwa, ale jak będziemy przechodzić do ofensywy, no to jeden boczny obrońca przechodzi do trójki środkowych, a drugi na przykład pełni funkcję wahadłowego i de facto będziemy grać w systemie, wydaje mi się, trzy cztery dwa jeden, gdzie właśnie Zieliński z Milikiem mogą grać za plecami Lewandowskiego, a jeden z bocznych obrońców staje się bocznym pomocnikiem.
A, tam. <laughs>
Na tablicy byłoby łatwiej i z flamastrami, z flamastrami Jacka Gmocha byśmy to, byśmy to, narys- byśmy to narysowali.
No tak, tak, tutaj no nieprzygotowane studio jest po prostu pod te analizy. Następnym razem lepiej się przygotujemy.
Zobaczymy, ale Najważniejsze jest jednak jakby nie skupiać się też na, na rysunkach, na ustawieniach, na taktyce, ale jednak na tym, co, co wyląduje w bramce i, i moim zdaniem więcej jednak tych goli będzie po stronie, mam nadzieję, ale tak, tak czuję Polaków, bo, bo, bo ta siła jednak jest po naszej, po naszej stronie.
No to odliczamy. Super, ja też oczywiście jestem za tym. Bardzo Ci dziękuję. Tomek Włodarczyk był naszym gościem.
Dziękuję.
Bardzo miło było Cię spotkać i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Obserwujcie bacznie, jak Tomkowi poszło. Yy, a, yy, ja chciałam o tym zapomnieć.
No, dobra.
Multimedia. A C Milan Napoli, Arsenal Tottenham. Super, koniec.